Czyli widzicie? Już praktycznie idzie powiedzieć wiosna, a w ten wiosenny, idzie powiedzieć wieczny dzień wybrałem dla Was taką specjalnie malutką wodę, tylko po to, żeby połowić dzisiaj na spławik. Już Wam nie będę obiecywał, że złowię karasia, chociaż bardzo bym chciał. Będę łowił cokolwiek, ale zobaczcie, jak klimatycznie. Do obłowienia tutaj mam trzy stawy takie hektarowe. One są opisane numerycznie 1, 2 i 3. Akurat tutaj chciałem siąść na jedynkę. Widzę, że dzisiaj nikogo nie ma, totalnie jestem sam nad wodą. Parę aut stoi właśnie na dwójkę, tam z tyłu można zobaczyć. Zobaczcie te białe, to tam ludzie siedzą, ale bardzo rzadko tutaj ludzi widziałem. Bardzo rzadko. I postanowiłem właśnie, że podejmę te wyzwanie, jak tutaj nikt nie siada. Może mówią ludzie, że tu ryb nie ma. Podejmę te wyzwanie i zobaczę, czy tu jakaś drobnica nie pływa sobie, nie czeka na to, żebym zarzucił spławik i coś wyciągnął. Ptaszki śpiewają, karpie się rzucają. I co wam powiem? Tyle wam powiem, że tak, od haczyka zaczynając, mój zestaw, malutki haczyk tu na jedno ziarko kukurydzy, drugi mam przygotowane takie pod rosówki. Przypon 50 cm, jedna kulka, druga kulka, trzecia kulka. Wiecie, co to są za kulki? Jeżeli chodzi o zestaw spławikowy, ci co nie wiedzą, to są kulki sygnalizacyjne, czyli będą pokazywać mi na spławiku, jak spławik wychodzi do góry, każda kulka z rybą się dźwiga i wtedy właśnie to jest sygnalizacyjna kulka. Jeżeli pójdzie pod wodę, to po prostu będzie jechać lewo w prawo. Główne obciążenie pod spławikiem zaraz, no i stoper. Stoper jeszcze nie jest wyważony, więc nie patrzcie, że tu tyle wody, ale jest tak gdzieś około 80 cm więcej, czyli około 1,20 m tutaj wody mamy. Drugi zestaw jest praktycznie tak samo przygotowany, oprócz tego, że jest większy haczyk. Ja już się biorę za zakładanie przynęty i rzucamy po pierwsze ryby.
Troszkę to wymieszamy, dodamy kukurydzy, bo chcę wykorzystać tą wodę. O, ale słodziutka. Fajnie pachnie. Ciekawe jak smakowo. Polska. Polska kukurydza. I ziarenko kukurydzy. Na początek damy jedno. A zakładam to tak, widzicie? Przekładam, żeby końcówka tego haka była na zewnątrz, że jak ryba pobierze, to pierwsze co, to się jej wbije. Kiedyś chowałem to. Jak jest mniej ryb, jak są mniej brania, to robiłem tak, żeby ryba nie widziała haczyka. Ale jeszcze nie wiemy, co się dzieje, ale jak ryby są, to robię to tak, żeby się zaraz chyciła. Prezentacja. Rzut po ryby! A tutaj robaczkę założymy. Większy haczyk. Cyk, cyk, też już widać końcówkę grota, żeby ryba nam się zacięła i rzucamy. I przygotujemy na początek trzy takie kule. O, takie potężne. I rzucamy tam, gdzie mamy zamiar łowić. Czyli raz, czyli dwa i trzy. Na takich stojących wodach warto troszeczkę podsypać. Jeżeli chodzi o wiosnę, to nie dużo, ale troszeczkę. Sypnąć parę kulek. I jak już podsypiemy parę kulek, to musimy odczekać. Bo w tym momencie, kiedy my rzucamy, to jakby nie było, płoszymy tą rybę. Ale tak gdzieś za 5-10 minut możemy się spodziewać pierwszych brań. Jeżeli nie będzie, robimy już mniejsze kulki i cyk pod spławiczek. Jak się pojawi jakieś branie na spławiku, zaraz wam pokażę, a będę się starał właśnie wam pokazać idealne brania pod wodę spławikiem. Stoję, stoję, bo było branko. Przygotowuję się do zacięcia, tak szczerze mówiąc. Ale przerwał, przerwał, panie, ale urwał, ale urwał.
Tak jest, człowiek pracuje przy drugiej wędce, a tu prawie wędkę wciągło do wody. <laughs> Ale złapałem ją w ostatnim momencie i mamy na robaka rybę. Pięknie. Pierwsza ryba dzisiejszej zasiadki. No i taki karpik. A patrzcie, nikogo na wodzie nie ma, nie? Mówili, że tu ryb nie ma. <laughs> A rybka pierwsza prezentuje się u Dominika tak. Damy do podbieraczka z powrotem i rybkę wypuścimy. Siedzi, siedzi, siedzi. I znowu robak, i znowu robak. Taka mała woda, 0,9 hektara, a jak tu pięknie biorą. Ciekawe, co to za bydle, bo coś tak walczy, coś tak walczy. Zobaczcie sami. Tada, drugi. To chyba jest zapowiedź tego, że dzisiaj kolejny film z takimi karpiami. Już uciekłem na taką małą wodę, myślę, będą karasie. Nie będzie. Ja spokojnie, stary, przecież cię wypuszczę.
Doświadczenie. Kanapka z kukurydzą, robak i kuku. Wiem, że to jest danie typowo karpiowe, ale może jakiś linek się skusi. O, Dominik, ucz się, ucz. Bo nauka to potęgi klucz. Trzeba dołożyć kukurydzę, bo uciekła. I robaka też nie zostało za bardzo po tym rzucie, więc założymy wszystko nowe. Trochę mam za mały haczyk, żeby założyć jeszcze kukurydzę, ale zaryzykujemy. Chyba nie da rady. Dobra, bez kukurydzy. O kur... Kolejny raz, ani żebym spławika nie zauważył. Te rosuwy robią robotę dzisiaj. Ani spławika nie zauważyłem, że jest pod wodą, a tu już wędką szarpie przy brzegu. Ale podejrzewam tego samego gościa. Wymęczony. Już mamy gościa. Kurde, tu chyba jakieś zarybienie było tymi karpiami, bo to jest niemożliwe. Ale kaj są ci ludzie? Kaj są ci ludzie? Pominę fakt, że na drugiej wędce jest tylko kukurydza. A pamiętamy, że kukurydzę lubią ryby, nie? A patrzcie, co tu jest, żeby nie było. Rozszarpany czerwony. Tak zwana rosuwa. I branie za braniem. Na prawo. Przełożę wędki i tyle. I kolejne branie. Widzowie, co ja wam powiem? Widzowie, co za dzień. Przyjechałem sobie tak na rybki. Mówię, posiedzę sobie troszkę i tutaj co rzut. To ryba teraz pierwszy na kukurydzę.
Buntuje się. I jedziemy z kolejną rybką. Ale tańczy, ale tańczy. Kukurydzowy Joe. Pięknie. Wiecie, co wam powiem, że chyba muszę zmienić zanętę. Zanęta jest taka typowo karpiowa i ona działa, nie? Sami widzicie, co film to karpie. Takie chudziaki, takie chudziaki, co film to karpie. Więc zmienimy zanętę, następnym razem kupimy jakąś inną, bo ta jest za dobra, za dobra jest. Tu sobie zakładam białe robaczki, chcę sprawdzić, czy coś na białego nie pobierze. Ale w międzyczasie mamy zabawę na spławiku, zabawę. Mam nadzieję, że to właśnie jak się coś bawi, to jest coś innego niż karp. Tu wszystko się mi coś poplątało. Dobra, już wypłoszyłem tą rybę. <laughs> Dobra, nieważne. Słuchajcie, teraz założymy piękne grubaski, robaczki i sprawdzimy, co na robaczki. Może tu się skusi jakaś inna ryba niż karp. Fajnie, tylko dalej, Dominik, to rzuć. Dalej. Nie starasz się, Dominik, nie starasz się nic. Już lepiej. Ach, Dominik, żyłka. Taki błąd. Żyłka gdzieś pod spodem. Ryba jest ryba. Tylko wszystko poplątane. Tak się nie ucz. Jak to zrobić, żeby to odplątać? Chyba to trzeba ściągnąć na brzeg. Mamy rybę. Okonia, ale żyłka poplątała mi się cała.
Kurde, na chwilę się pojawiły inne ryby niż karp. Były jakieś dziubania. I znowu stado karpi przyszło. I znowu stado karpi nam tutaj bierze. Ja wiem, widzowie, że to się już staje nudne. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że co rzut to branie i że was to może już nudzić. Ja wiem. No ale co zrobię, że tak biorą? Co zrobię? Już go mamy tu przy brzegu. Spróbujemy na ten większy haczyk dać, panowie i panie, robaki z kukurydzą. Już nie rosówy, bo co rzut na rosówę to od razu branie, więc nie będziemy podejmować tego ryzyka. Spróbujemy jakąś inną rybę złowić. Więc zmienimy trochę taktykę, żeby już te karpie nam tak nie brały, albo żeby przyszedł jakiś większy może. 6 białych na taki większy haczyk. Haczyk, jakby ktoś się pytał, to taki dziesiątka. Nie dziesiątka, to mi co ty gadasz, szóstka. Albo nawet piątka. Z tych oznaczeń firmowych. Dziesiątka to mam na drugiej wędce. To damy do zanęty i tu kuleczkę, kukurydzę. Teraz rzucimy taki zestaw na te ryby. Jestem ciekaw po prostu, czy te karpie biorą tylko na te rosówy, czy w ogóle na wszystko. <laughs> Tutaj dzisiaj jest szalony dzień z karpiami. Pięknie zarzucone w te miejsce, gdzie było nęcone. Albo to zanęta jest taka dobra. No trudno powiedzieć, trudno. A myślałem, że nie będą brały na kukurydzę z białym. A tak myślałem, ale się pomyliłem. Ale przynajmniej już inny karpik wam powiem. Już nie pełno łuski, tylko golas. To na białe biorą golaski. I ciach go do podbieraka.
Pierwszy taki dzisiaj. Pierwszy taki golasek. Ej, panie Karpik. Panie Karpik. Nie ma tu innych większych karpi na tym stawie. Halo. A zobaczcie sobie widzowie, jakiego guza ma taki wyjątkowy karp. To jest taki karp znaczony. Jak mi się go uda złapać w przyszłości, to wam o nim przypomnę. Teraz już z nim idziemy do wody. O, widzę, że w moim pudełku emigracja się tu robi. <laughs> Uciekają. Szukają wolności w moje białe robaczki. Chodźcie, chodźcie do taty. Muszę nałożyć was na haczyk, bo pan ryba jest głodny, pan karp. Ale to nie ma tak. Żeby coś złowić, trzeba coś na haczyk założyć. Reszta do zanęty. Kukurydza. I zestawik gotowy. 3, 4. No i tak widzowie wam powiem, że no oprócz tego okonia, którego miałem, to rządzi tutaj karp. Za chwilę zrobię takie małe doświadczenie, że rzucę wędkę tam przy brzegu gdzieś, może mi się uda jakąś inną rybę wyciągnąć, ale jak to nie zadziała, to ja powolutku będę kończył tą zasiadkę dzisiaj z tymi karpiami. Poszukam gdzie indziej innych ryb niż karpie, bo jak widzicie, no ja nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale prześladują mnie na każdej zasiadce na razie karpie. Chociaż już zakładam robaki, widzicie, mało co używam kulek, praktycznie wcale. Zakładam rosówki, zakładam białe, kukurydzę. Główne ryby, które mi podchodzą, to są karpie. Już mamy branie. I muszę powiedzieć, że brania mamy tak dosyć często. Wędka maksymalnie 5-10 minut w wodzie. Praktycznie cały czas ta lewa. Na tej prawej coś tam nie pasuje rybom. Zestaw mam chyba dobrze zrobiony. Na tej prawej coś tam nie pasuje rybom i od razu jest branie. Teraz też im już tam spławikiem szarpię pod wodę. Poczekam chwileczkę, ewentualnie jeszcze zatniemy tą ostatnią rybę i będziemy powolutku kończyć ten filmik. Oczywiście znowu z karpiami. I za chwilę zatniemy, bo widzę, że już tutaj coś szarpie. Niekiedy tak jest, że się bawi troszkę tą przynętą. Takie już wydać, takie bardziej może linowe nawet branie, takie, że się podziubuje, coś tam przestawia.
Zacinasz i karp. Ale większość brań to jest od razu pod wodę, od razu ciągnie. Nawet szarpią wędką, jak już nie zauważę brania, niekiedy tak też było, że i od razu wędka mi już szarpie jak nadgającą szczytówkę. Też się tak zdarzają właśnie głównie brania. No tak wam powiem, że sobie obserwuję te spławiki, ale tutaj jeszcze mam jedną atrakcję. Zobaczcie, jakie piękne konie. Nie wiem, co to jest, bo pobrało mi w czasie zwijania. Mam nadzieję, że to nie jest szczupak, co mi przegryzie żyłkę. Powolutku będziemy zwijać, żeby chociaż zobaczyć, co to jest. Chyba że akurat się przykładał jakiś karp do brania. Tego nie mogę powiedzieć. Ale zaraz zobaczymy. Tam jest przy brzegu, uciekł nam tutaj gdzieś przy brzegu. Szczupak. Muszę tak go delikatnie zrobić, żeby go nie zerwać. Nie, karp, kurde, karpik. Musiał brać prawie. Prawie musiał brać. Przejdziemy tutaj do podbieraka. Bałem się, że po prostu szczupak i chciałem delikatnie, żeby go wyciągnąć chociaż, nie, żeby nie przegryzł żyłki, ale... Bo tak jak mówię, w czasie zwijania zestawu uderzył jak na spinning. No i tak jak to wspominałem, no tą rybą już zakończymy ten film. To będzie ostatnia naszej zasiadki. Na białe robaczki. Tak właśnie fajnym akcentem z karpikiem na sam koniec dzisiejszy wędkarski dzień kończymy. Na pewno was gdzieś za tydzień zabiorę gdzie indziej. A tutaj mam do wykorzystania trzy takie podobne stawy, więc nie wiadomo, czy tu nie przyjedziemy.